Witam Was ze słonecznej Hiszpanii, gdzie jestem na zaproszenie Motopomocnych. Mariusz zaprosił mnie tutaj, żeby pokazać trochę na temat tego, co tu robi, a szkoli tu ludzi na enduro. Ale szkoli ich po to, żeby jeździli adventurami. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać troszeczkę na temat, czym się różni właśnie enduro od adventure'ów, gdzie są różnice pomiędzy tym, co czasami nazywacie jednym albo drugim, z czym się to je i tak naprawdę po co Wam właśnie enduro przy jeżdżeniu adventurem. Zapraszam. Zacznijmy od maszyn. Motocykle, jakie tu mamy, to dwie Hondy. Tamta z tyłu to dobrze Wam znana Honda Transalp XL 750, zeszłoroczna premiera. Bardzo, bardzo przyjemny motocykl. Więcej o nim i tak znajdziecie na kanale, więc specjalnie nie będę się rozwodził. Istotne natomiast jest to, że jest to typowy przedstawiciel średnich motocykli adventure, czyli klasy, która rośnie w ostatnich latach najszybciej spośród wszystkich w świecie motocyklowym. Mamy motocykl w okolicy 200 z lekkim plusem kilogramów, mamy 750 cm, dwa gary w rzędzie, 92 konie, trochę elektroniki, wygodną kanapę i co tu dużo mówić, jeśli klasa średnich adventure do podróży miałaby swojego przedstawiciela i byłaby spersonifikowana, to Transalp spokojnie byłby poważnym kandydatem. Z drugiej strony mamy Honda Red Moto i część z Was może się zastanawiać tak naprawdę, co to za motocykl. Jest to bardzo ciekawa rzecz, dlatego że Red Moto to jest firma z Włoch, która na licencji Hondy, co bardzo istotne, przerabia hondowskie krosówki na drogowo legalne enduro. To, co tu widzicie, co robi Red Moto z tym motocyklem, to tak naprawdę wzięcie motocykla crossowego, który jest dla niego bazą, i przerobienie go na enduro. Pozmieniane jest tu mnóstwo elementów, tak aby ten motocykl mógł się poruszać legalnie po drogach, żeby przeszedł homologację i żebyście mogli nim jeździć. Natomiast to, co dostajemy i co tutaj totalnie zostaje, to jest silnik 250 cm, potężne zawieszenie od Showy. Szczerze powiedziawszy, ja osobiście wątpię, czy przerabiają kanapę, bo jest dość sztywna, dość twarda i wymagająca, ale nie oszukujmy się, to nie jest motocykl do głaskania się, to jest motocykl do naprawdę konkretnej zabawy. Jeżeli oglądacie mój kanał od dawna, to wiecie, że to jest totalnie mój świat, czyli motocykle adventure'owe, ale lubię też od czasu do czasu pogrzebać sobie w historii i prawda jest taka, że zarówno ten, jak i tamten motocykl mają wspólnych przodków i możemy ich szukać gdzieś we wczesnych latach 80., kiedy narodził się rajd Paryż-Dakar. Kilkadziesiąt lat temu te dwa motocykle miały wspólnego przodka. Drzewo genealogiczne następnie się rozeszło i dziś mamy motocykle, na które jeśli popatrzycie, to są maszyny z kompletnie różnych bajek.
Wielu z Was wybiera motocykle adventure, dlatego że lubi podróżować, lubi zwiedzać, ale nie chce ograniczać się tylko do asfaltów i chce pojawiać się w takich okolicznościach przyrody, jak my się tutaj znajdujemy. I te motocykle to oferują. Z jednej strony są bardzo wygodne, z drugiej strony pozwalają na rozsądne użytkowanie w terenie. I ja wiem, część z Was jest bardziej terenowo ambitnych i będziecie próbowali popchnąć te maszyny do ekstremum, do granic ich możliwości. Część z Was niekoniecznie i to też jest ok. I dla tych z Was, którzy są znacznie bardziej terenowo ambitni, przygotowaliśmy dzisiejszy odcinek o różnicach pomiędzy enduro a adventurem. Najważniejsze to, co jest co. Tutaj mamy rasową endurówkę, tam mamy prawdziwego adventure'a. Jeśli rzucicie sobie okiem na te dwa motocykle, to one się znakomicie różnią. Przede wszystkim rozmiar i masa. Ta Honda Red Moto waży 108 kg, co jest mniej więcej połową masy Transalpa. Nie przyglądajcie się na opony, bo to jest w tym momencie nieistotne. Mamy tutaj kompletnie inne zawieszenie, które pozwala na znacznie więcej w terenie. Mamy też kompletnie inną konstrukcję tego motocykla. On jest cały tak skonstruowany, zbudowany, żeby wytrzymać najgorsze, co może się wydarzyć w terenie, czyli masakryczne gleby i jakieś dziwne fikołki. I nic się nie stanie, jeśli zrobicie tak, czego nie będę powtarzał na Transalpie, bo te bodykity są przystosowane do czego innego. Tu chodzi o aerodynamikę, o komfort w podróży, o to, żeby nas owiewało i żeby było przyjemnie połykać kilometry. To nie jedyne różnice, bo jeśli spojrzycie na ten motocykl, to tutaj mamy całą konstrukcję przewidzianą do tego, żeby używać go w sposób de facto sportowy. On jest zoptymalizowany pod to, żebyście mieli jak najlepszą pozycję stojącą, żebyście mogli go używać, przemieszczać się po nim do przodu, do tyłu, zarówno na siedząco, jak i stojąco, i on ma Wam to umożliwiać. Motocykle Adventure służą bardzo często do jeżdżenia w dwie osoby, stąd te kanapy. To wygląda wszystko inaczej. Mamy tutaj mnóstwo elementów, które przy gorszej glebie mogą się pourywać, a tutaj, no tutaj zwyczajnie nie ma czego urwać. A to, co wystaje, jest na to odporne. No i dobra, i powiecie, Alien, po co pitolisz? Jaki koń jest, każdy widzi, toż to terenówka, a tamto połykać kilometrów. I po co my w ogóle o tym rozmawiamy? No to chciałem Wam powiedzieć, po co Wam enduro, jak jeździcie adventurem.
No i jestem sobie motocyklistą adventure'owym. Chcę tym motocyklem upalać ambitnie. Część z Was tak ma. Mam z tym parę problemów. Po pierwsze, właśnie wydaję na ten motocykl bardzo duże pieniądze. Po drugie, jest ciężki. Po trzecie, niewiele umiem. A tutaj Mariusz mówi mi, że nie zawrócimy inaczej, niż wyrywając ten motocykl na koło i robiąc cyrkiel, robiąc pivota. No i takim sposobem wychodzę na gościa, który ma motocykl, wjechał nim tutaj i zostaje troszeczkę, wiecie, bez możliwości jakiejkolwiek pomocy. Po co Wam o tym mówię? Ano po to, że temu wszystkiemu, takim problemom, takim dylematom, które prędzej czy później staną przed Wami, bo przede mną stawały wielokrotnie, chociażby jak byłem solo w Albanii w górach, można zaradzić. A sposobem na to jest pouczenie się tych różnych dziwnych technik na motocyklu, który jest do tego tak naprawdę stworzony. Po pierwsze, jeśli postanowicie trenować na motocyklu enduro, odpada Wam temat wagi. Ta endurówka waży połowę tego, co Transalp i dzięki temu jakby z całego układu wyizolowujecie to ograniczenie masy. Jeśli macie do zrobienia trudny podjazd, czy jakiekolwiek inne ćwiczenie, coś, co Was ma przygotować na późniejszą akcję już, kiedy będziecie pędzić swoje przygody, odpada Wam myślenie o tej masie. Lekkim motocyklem robi się to zdecydowanie łatwiej. Tak naprawdę każdą jedną rzecz poza utwardzonym szlakiem na tym motocyklu robi się wielokrotnie łatwiej niż na czymś ciężkim. Nie musicie po prostu o to się martwić. Jeśli chcecie się uczyć jazdy w terenie, to skorzystajcie z możliwości jazdy lekkim motocyklem, bo on zwyczajnie wtedy Wam sprzyja. Nie róbcie tego błędu, co ja, gdzie ja zacząłem na blisko 200-kilogramowym motocyklu na 650 i do dzisiaj mam wiele niedomagań. Tak, wiecie, to tak między nami, nie mówcie nikomu, nie? I ten motocykl naprawdę pozwoli Wam się nauczyć tych wszystkich podstaw. Zwyczajnie łatwiej, prościej i łatwiej będzie przejść Wam dalej. Druga rzecz tyczy się konstrukcji motocykla. Już o tym wspominałem, ale troszeczkę Wam to rozszerzę. Po pierwsze, jak już mówiłem, raczej motocykla enduro sobie nie popsujecie, w przeciwieństwie do swojego nowego i drogiego motocykla. Po drugie, na takim motocyklu jesteście w stanie wypracować sobie prawidłową pozycję stojącą i nie będzie Was ograniczał fizycznie. Ja często na swoich filmach możecie zauważyć, że wspominam o tym, że dajmy na to tłumik podpiera piętę przy pozycji stojącej albo kanapa rozpycha gdzieś nogi i to jest takie trochę niewygodne. Jeśli chcecie się nauczyć jeździć i korzystać z tego motocykla prawidłowo i fajnie, na tym motocyklu jest to po prostu znacznie lepsze. Taka mała rzecz, o której wcześniej nie wspominałem konstrukcyjnie, oczywiście poza tym, że mamy ogromne prześwity, długie skoki zawieszeń, wytrzymałe obręcze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Motocykl enduro ma też kompletnie inną geometrię, nawiasem mówiąc, bo jeśli spojrzycie na lagi Transalpa, one są tak zaprojektowane i tak samo geometria, kąt główki ramy, to ma dawać komfort w podróżowaniu i jednocześnie być kompromisem pomiędzy tym, co na asfalcie i na zakrętach, a tym, co widzicie tutaj dookoła. To jest motocykl, który tu ma robić świetną robotę i dzięki temu jest Wam po prostu łatwiej, bo macie coś, co jest przystosowane w 100% właśnie do takich warunków. Na lekkim motocyklu enduro dużo łatwiej będzie Wam zbudować swoje postawy, czyli pozycję i operowanie tym motocyklem, bo nie oszukujmy się, jeśli mamy stromy podjazd, to tutaj łatwiej na takim motocyklu nie ograniczającym Was swoimi gabarytami nauczycie się pracy manetką gazu, pracy hamulcami, pracy sprzęgłem, czy będą to podjazdy, zjazdy, czy inne trawersy. Tu jest zwyczajnie łatwiej. A jeżeli jeszcze chcecie rozwijać się potem, to <laughs> nie widzę lepszej platformy, dlatego że jeśli macie już jakieś podstawowe umiejętności, wsiadacie na taki motocykl i możecie pójść każdy kolejny krok dalej, a tak naprawdę duże i skokowe przyrosty waszych umiejętności najłatwiej jest zbudować na takim sprzęcie treningowym, zamiast na czymś, z czym trzeba się zwyczajnie fizycznie zmagać. No i kochani, bezpieczeństwo. Podnosząc swoje umiejętności na lekkich motocyklach w kontrolowanych warunkach, budujecie tak naprawdę swoje własne narzędzia, żeby potem żadna droga nie była straszna. Nie ma co ukrywać, dzięki treningom enduro będziecie zwyczajnie jeździć lepiej, bezpieczniej i bardziej świadomie. I jeśli uważacie, że jest w tej logice jakaś luka, to radzę spojrzeć chociażby na takiego typa, nie wiem, Marka Marqueza, który regularnie jest widywany w takich miejscach i trenuje sobie w offie. A wracając na chwilę do adventure'ów, to nie wiem, kojarzycie może paru takich kolesi jak Poltares, Toni Bou czy Kirian Mirabet, który wyprawia jakieś tam porąbane sztuczki na swojej CRF-ie 1100? I co? Wy myślicie, że oni się tego nauczyli na tych dużych sprzętach? O nie, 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 moi drodzy, nie, nie. Tam było bardzo dużo pracy na lekkich liściach. No i co, kochani, tyle. Mam nadzieję, że trochę Was zainteresowałem tematem jeżdżenia w enduro, jeśli posiadacie Adventure'a, bo to jest naprawdę poza wszystkim kawał zabawy i to kawał zabawy tak naprawdę, wiecie, bez konsekwencji, bo a co jeśli by taki motocykl... O, a nie, Polacy, nic się nie stało. Jak widzicie, można mieć kupę zabawy w bezpiecznych warunkach, przygotować się do czaderskiego jeżdżenia tamtymi sprzętami i bawić się dobrze. Możecie tego spróbować z motopomocnymi, z Mariuszem. Link macie w opisie. Klikajcie, sprawdzajcie, czy jakieś szkolenie jest totalnie dla Was. To może być Hiszpania, to może być coś w Polsce. Nieistotne, wszystko znajdziecie w opisie do tego filmu. Ja się z Wami żegnam i widzimy się następnym razem.